Cześć, nazywam się Marcin Kowalik. Na co dzień pomagam fajnym firmom, w tym agentom ubezpieczeniowym w pozyskiwaniu klientów przez internet czy też w sprzedaży. Dzisiaj chciałbym podsumować pewien okres, sześćdziesiąt dni po kolejnej odsłonie szczytu ubezpieczeniowego. Dokładnie mówiąc, dzisiaj chciałbym chwilę powiedzieć, opowiedzieć o wynikach szczytu ubezpieczeniowego dwa tysiące osiemnaście. Dla tych, którzy jeszcze nie znają tego projektu, tego mojego projektu, tego mojego, nazwijmy to, małego, rosnącego dziecka, to potrzebne jest wyjaśnienie i już pędzę z takim wyjaśnieniem. Czym jest szczyt ubezpieczeniowy? Szczyt ubezpieczeniowy kropka p l to jest taka internetowa konferencja, w ramach której staram się zbierać praktyków biznesu ubezpieczeniowego, liderów opinii w tym temacie, przedstawicieli firm, które mają nowoczesne rozwiązania pomagające agentom ubezpieczeniowym w prowadzeniu biznesu, w sprzedaży, w pozyskiwaniu klientów. No i też pojawiają się tam trenerzy, szkoleniowcy. Celem tej internetowej konferencji, ponieważ wszystko się odbywa w internecie, jest dzielenie się wiedzą, wartościową, praktyczną wiedzą. I podczas szczytu ubezpieczeniowego dwa tysiące osiemnastego, który miał miejsce dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, przez dwadzieścia cztery godziny za darmo wszyscy ci, którzy chcieli, mogli oglądać szesnaście szkoleń wideo przygotowanych właśnie na potrzeby szczytu ubezpieczeniowego. Po tych dwudziestu czterech godzinach można, można było też i można nadal kupić sobie dostęp do żywotni V I P wideo, no i cieszyć się tymi szkoleniami wideo i je oglądać dożywotnio. Przewijać, oglądać ponownie, robić notatki. I taki model dzielenia się wiedzą moim zdaniem się świetnie sprawdza, ponieważ agenci ubezpieczeniowi mogą pozyskiwać wiedzę od sprawdzonych praktyków biznesu na najwyższym poziomie, wiedzę przygotowaną specjalnie na potrzeby szczytu ubezpieczeniowego, specjalnie dla agentów ubezpieczeniowych. Mogą z tej wiedzy korzystać wszędzie tam, gdzie jest internet. I dzisiaj, dzisiaj opowiem o tych wynikach po sześćdziesięciu dniach po szczycie ubezpieczeniowym. Takie samo podsumowanie robiłem rok temu, kiedy podsumowywałem szczyt ubezpieczeniowy dwa tysiące siedemnaście, ale dziś, dziś skupiamy się na wynikach po sześćdziesięciu dniach po szczycie ubezpieczeniowym dwa tysiące osiemnaście. Startujemy. Ilu uczestników otrzymało darmowe bilety na szczyt ubezpieczeniowy dwa tysiące osiemnaście? Otóż e, tych osób, które otrzymały darmowy bilet, czyli otrzymały możliwość przez dwadzieścia cztery godziny dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku e, korzystać z tych, z tych szkoleń wideo za darmo, to takich uczestników było aż siedmiuset czterdziestu trzech.
To jest moim zdaniem świetny wynik, ponieważ prawie podwoiliśmy wynik z tamtego roku, czyli z dwa tysiące siedemnastego roku. Wtedy było to czterystu bodajże osiemdziesięciu uczestników. I jak to działa? To działa tak, że przed szczytem, długo, długo przed szczytem, do ostatniego, do ostatniego dnia przed szczytem można zostawić swój adres e-mail. I te wszystkie osoby, które zostawiają swój adres e-mail w odpowiednim miejscu, otrzymują darmowe bilety, darmowy dostęp na dwadzieścia cztery godziny. I cóż, i ja się bardzo cieszę, że, że się ten projekt dalej rozwija, że aż siedemset czterdzieści trzy osoby dalej chcą, dalej chciały otrzymywać te, te, tą wiedzę. I to jest też świetna taka baza do, do, do komunikacji z tymi osobami i też pytam Was też o opinię i na drodze ankiety na przykład pytam Was o opinię, co powinienem zmienić w szczycie ubezpieczeniowym, jakich prelegentów byście oczekiwali, w którą stronę powinniśmy iść, z jakimi tematami powinniśmy dalej rozwijać szczyt ubezpieczeniowy i to, że właśnie tam jest siedemset czterdzieści trzy osoby aż się zgłosiły po te darmowe bilety, to pokazuje, że jakby idziemy w dobrą stronę, a ja staram się każdy głos z tych siedmiuset czterdziestu trzech agentów ubezpieczeniowych i agentek ubezpieczeniowych brać pod uwagę, ponieważ wasze opinie są dla mnie kluczowe. Ok, czyli jakby mamy rozwój w dobrą stronę. Ciekaw jestem, jak będzie przy następnej edycji szczytu ubezpieczeniowego. O tym później. Idziemy dalej. Tutaj w tej chwili te osoby, które mm, widzą wideo, widzą dwa slajdy, ja je opiszę. Tutaj pokazuję, na jakich urządzeniach oglądano szczyt ubezpieczeniowy dwa tysiące osiemnaście. Ja to zestawiam też z bliźniaczym slajdem prawie na ten sam temat z szczytu ubezpieczeniowego dwa tysiące siedemnaście. No i po kolei. W szczyt ubezpieczeniowy dwa tysiące osiemnaście oglądano w aż sześćdziesięciu siedmiu procentach na desktopie, czyli na takich, no, no, na komputerach, czy to stacjonarnych, czy to na laptopach, tak to nazwijmy. Na urządzeniach mobilnych, czyli no, nazwijmy to na smartfonach, oglądano szczyt ubezpieczeniowy dwa tysiące osiemnaście w dwudziestu dziewięciu procentach, czyli dwadzieścia dziewięć procent oglądających oglądało szczyt ubezpieczeniowy na smartfonach. Ciekawe. Na tabletach tylko cztery procent. I celowo porównuję, zestawiam te dwa slajdy ze sobą, ponieważ jasno pokazuje to, te dwa slajdy, porównanie, że rośnie udział oglądających na urządzeniach mobilnych, na smartfonach. I to jest też ciekawa, moim zdaniem, lekcja dla nas wszystkich, która pokazuje, że no, użytkownicy coraz chętniej korzystają z urządzeń mobilnych, ze smartfonów przy przeróżnych zadaniach. Dlatego warto na przykład mieć stronę internetową agenta ubezpieczeniowego przystosowaną do urządzeń mobilnych, bo jak, jak sami widzimy, <clears throat> agenci ubezpieczeniowi sami korzystają z urządzeń mobilnych chociażby po to, żeby zapoznać się z takimi treściami jak właśnie szczyt ubezpieczeniowy. Czyli jeszcze raz, desktop sześćdziesiąt siedem procent, e, urządzenia mobilne dwadzieścia dziewięć procent, rok temu tylko siedemnaście procent użytkowników korzystało z urządzeń mobilnych przy przeglądaniu szczytu ubezpieczeniowego dwa tysiące siedemnaście, teraz aż dwadzieścia dziewięć procent, prawie dwukrotnie. Ok, idziemy dalej. Mm. Wspominałem na początku, że y, przez dwadzieścia cztery godziny y, funkcjonuje darmowy dostęp, czyli tam od dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego wszyscy ci, którzy zgłosili się, że, że chcą dostać darmowy dostęp, zostawili swój adres e-mail, mogli z tych treści korzystać. Natomiast są użytkownicy, są agenci ubezpieczeniowi, którzy też wykupili dostęp V I P wideo, czyli wykupili dostęp dożywotni. I w tej chwili pokazuję dwa slajdy obok siebie. Jeden to jest, w jakich cenach kupowano najczęściej ceny, najczęściej bilety V I P wideo dwa tysiące siedemnaście, a obok dwa tysiące osiemnaście. No i krótko tutaj tylko nie, nie zatrzymując się długo nad tym tematem, największa grupa osób, które kupiły bilety V I P wideo z tym dostępem dożywotnim, to jest grupa, która kupiła bilety w cenie dziewięćdziesiąt siedem złotych. Jest to grupa sześćdziesiąt dziewięć procent. Też tutaj jest ważna uwaga, że ta cena rosła, tak? Od momentu, kiedy już została zakomunikowana cena, data szczytu ubezpieczeniowego dwa tysiące osiemnaście, można było kupić bardzo tanio te bilety i później ta cena stopniowo rosła, sto czterdzieści siedem złotych, sto dziewięćdziesiąt siedem złotych i dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych. I teraz następna grupa to jest szesnaście procent i, i te osoby kupiły dostęp dożywotni V I P wideo w cenie sto czterdzieści siedem złotych. Następnie mniejsza grupa to jest grupa dziewięć procent i ta grupa kupiła bilety w cenie sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. I co ciekawe, pojawili się też klienci, którzy kupili dostęp dożywotni do szczytu ubezpieczeniowego dwa tysiące osiemnaście w cenie dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych, co jest dla mnie super wiadomością, ponieważ prawdopodobnie te osoby skonsumowały te treści wcześniej w postaci darmowej, tak, w da-, w darmowym dostępie i na tyle były przekonane co do wartości tego materiału, co do merytorycznego przy-, przygotowania tych prelegentów, że zdecydowali się kupić ci klienci w najwyższej cenie za dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych. Co jest dla mnie super informacją, ponieważ pokazuje, że generalnie w dobrą stronę idziemy i dalej jakby tych tematów i tych prelegentów się powinniśmy trzymać. Okej.
Um, moim zdaniem kilka teraz najciekawszych i, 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 i bardzo ważnych informacji. Spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czyja prelekcja miała największy procentowy udział w wyświetleniach w dwa tysiące osiemnastym roku. I tutaj jest haczyk, czy też jest jedna, jedna sprawa, o której powinniśmy pamiętać w ogóle analizując te dane, jeżeli ktokolwiek w ogóle chciałby te dane analizować. Otóż um, sposób, w jaki są pokazywane te poszczególne prelekcje, te, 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 te pliki wideo, sprawia, że no mamy, mamy jakąś listę, mamy stronę internetową, która jest długa, tak? Na tej stronie są po kolei wyświetlone prelekcje wideo od góry do dołu. No i siłą rzeczy prawdopodobnie te filmy, które, te szkolenia, które są na górze strony, na początku, pewnie zyskują um, większe zainteresowanie, większą atencję oglądających. Nie mam pomysłu jeszcze, jak to sensownie rozwiązać, żeby wszyscy byli za, zadowoleni, ale pracuję nad tym. Ale przejdźmy do konkretów. Ponad piętnaście procent procentowego udziału w wyświetleniach w szczycie ubezpieczeniowym dwa tysiące osiemnastym miała prelekcja Dariusza Halczoka. Następne miejsce to jest tam powiedzmy osiem procent czy też dziewięć procent, to jest też świetna prelekcja Izabeli Krejca-Pawski. Później mamy um, równie rozchwytywanego Adama Kubickiego. Następnie mamy Mirosława Szymańskiego, Marcina Osmana, doktora Filipa Przydróżnego, Waldemara Poberejko, Pawła Styperka, Łukasza Chwiszczuka, Marcina Rzedeckiego, Bogusza Pękalskiego, Macieja Biegajewskiego, Michała Chładkiego, Marcina Kowalika, Marcina Konopkę oraz Dariusza Szlasa. I teraz um, dlaczego wspomniałem o tym, że te, te wideo są tak po kolei poukładane? No bo to ma ewidentny wpływ na to, jak e, chętnie konsumują uczestnicy te treści. No i e, warto pamiętać, że właśnie akurat prelekcja Dariusza Halczoka była na samej górze. Um, I to, to jest taka fajna informacja. To też pokazuje, jakimi tematami się interesują agenci ubezpieczeniowi. No a ja muszę po prostu jakoś pomyśleć nad jakimś lepszym albo sortowaniem tych, tych plików wideo, tych prelekcji wideo, tak żebyśmy mogli wyciągać jak najsensowniejsze wnioski z tego typu e, analiz. Ok, przejdźmy dalej. I to też jest moim zdaniem bardzo ciekawy slajd. Ten slajd mówi o tym, ile procent danej prelekcji oglądali średnio uczestnicy w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli um, uśredniając dane, jak daleko do końca danej prelekcji, danego szkolenia doszli, doszli oglądający. I tutaj też trzeba mieć z tyłu głowy taką informację, że każde ze szkoleń było przygotowane w, w innej długości przez prelegentów, tak? Jedno szkolenie miało tam prawie godzinę, <clears throat> przepraszam, prawie godzinę. Inne z kolei były no, tam po czterdzieści minut, trzydzieści minut, inne były też takie, tak, takimi krótkimi strzałami. Dlatego też, to pamiętając, powinniśmy podchodzić z dystansem trochę do tych danych, ale powiedzmy o tym, że prawie w osiemdziesięciu procentach była oglądana prelekcja Michała Chładkiego o tym, jak agent ubezpieczeniowy może w fajny sposób zaistnieć na Facebooku. Marcin Konopka z Berg System był oglądany w siedemdziesięciu, no chyba pięciu procentach. Izabela Krejca-Pawski z świetną prelekcją o zimnych telefonach, o umawianiu spotkań, to prawie, to ponad sześćdziesiąt pięć procent. Mówiący do Was <laughs> Marcin Kowalik, to, to była prelekcja na temat tego, jak możesz wykorzystać grupy na Facebooku do pozyskiwania klientów ubezpieczeniowych. I udało mi się uwagę uczestników, słuchaczy przytrzymać na ponad sześćdziesiąt procent. Adam Kubicki ze świetną prelekcją, to podobny wynik. Waldemar Poberejko również. Marcin Osman też sześćdziesiąt procent uwagi, jeżeli chodzi o średnią długość oglądania, przyciągnął. Później mamy Pawła Styperka. Paweł Styperek zrobił świetną prelekcję na temat tego, taką bardzo przejrzystą, łatwą do przyswojenia, na temat zdobywania klientów z poleceń. Tam są fajne, fajne treści. Podobny wynik, jeżeli chodzi o utrzymanie uwagi, czyli sześćdziesiąt procent zdobył, osiągnął Łukasz Chwiszczuk. Łukasz zrobił świetny materiał na temat um, tworzenia kampanii Google AdWords w branży ubezpieczeniowej. Bogusz Pękalski to jest pięćdziesiąt parę procent, też fajna, fajna prelekcja. Mieliśmy też Mirosława Szymańskiego z Home kropka p l odnośnie pozyskiwania klientów dzięki Google i Facebookowi. Następne miejsce był Dariusz Szlas z Unilink, Dariusz Halczok, o którym wspominałem przy poprzednim slajdzie, który też podszedł w bardzo fajny sposób do, do tematów zwiększania sprzedaży przez agenta ubezpieczeniowego. No i następnie mamy Filipa Przydróżnego, Marcina Żyteckiego i Macieja Biegajewskiego. Okej, no to Wygląda na to, że przeszliśmy wszystkie te wyniki po sześćdziesięciu dniach ze szczytu ubezpieczeniowego dwa tysiące osiemnaście. Ciekaw jestem, jakie są Wasze opinie po tym szczycie. Ja te opinie zbieram w tej chwili w ankiecie, więc jeżeli jesteś tym uczestnikiem, który kiedyś się zgłaszał po bilet darmowy, no to na pewno ode mnie dostałeś albo dostałaś e-mail z uprzejmą prośbą o wypełnienie ankiety. I te wszystkie opinie są bardzo ważne, bo tak naprawdę szczyt ubezpieczeniowy robimy, organizujemy dla Was i, i ten szczyt ma być, ma, ma spełniać Wasze wymagania, czy to jeżeli chodzi o prelegentów, czy to jeżeli chodzi o tematy, czy też jeżeli chodzi o formę podania tej wiedzy. I to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie. I żeby było jasne, ja już teraz pracuję nad szczytem ubezpieczeniowym dwa tysiące dziewiętnaście, natomiast wkrótce w wybranych miastach pojawią się lokalne szczyty ubezpieczeniowe, tak żebyśmy mogli też stworzyć sobie okazję do poznania się osobiście, do networkingu i do wymiany wiedzy. Miłego dnia. Cześć.